Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jakie są sekretne kody na telefonie OnePlus 15. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu, następnie do klawiatury. Tutaj pierwszy kod pokaże nam informację o kalendarzu. Gwiazdka, hashtag, gwiazdka, hashtag, 225, hashtag, gwiazdka, hashtag, gwiazdka. Następny kod pokaże nam diagnostykę FCM. Gwiazdka, hashtag, gwiazdka, hashtag, 426, hashtag, gwiazdka, hashtag, gwiazdka. Kolejny kod pokaże nam obydwa numery e-mail, jak i numer EID naszego telefonu. Gwiazdka, hashtag, 06, hashtag. Kolejny kod pokaże nam maksymalny lewersal. Gwiazdka, hashtag, 07, hashtag. Kolejny kod uruchomi nam tryb inżyniera. Gwiazdka, hashtag, 888, hashtag. I ostatni kod pokaże nam wersję oprogramowania naszego systemu. Gwiazdka, hashtag, 1234, hashtag. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!